Zwycięstwem zakończyli rundę zasadniczą rozgrywek pierwszej ligi piłkarze ręczni ŚKPR-u Świdnica. W minioną sobotę 14 kwietnia podopieczni Krzysztofa Mistaka pokonali we własnej hali Ostrowię Ostrów Wielkopolski 32-31. Mecz nie miał wielkiego znaczenia dla układu w tabeli. Goście z Ostrowa już wcześniej zapewnili sobie spokojne utrzymanie, natomiast świdniczanie nawet w przypadku zwycięstwa nie poprawiliby swojej pozycji w tabeli. Lokata 10 sprawia, że nasza drużyna będzie musiała walczyć o utrzymanie w pierwszej lidze w barażu z drugoligowcem. Mimo tego, że mecz nie miał zbyt wysokiej temperatury, kibice nie mogli narzekać na brak emocji. Losy spotkania ważyły się do ostatnich minut. ŚKPR prowadził od pierwszej do ostatniej minuty, ale drużyna z Ostrowa kilka razy zbliżała się na dystans jednej bramki. Około 45. minuty, gdy świdniczanie prowadzili czterema bramkami, trener Krzysztof Mistak zaczął wymieniać zawodników na parkiecie. Do gry wprowadzał coraz to młodszych graczy, w tym m.in. debiutującego na parkietach pierwszej ligi Władysława Makowiejewa. Głównie dzięki temu goście w ostatnich fragmentach zmniejszyli dystans i w końcówce było naprawdę nerwowo. W 54. minucie goście zbliżyli się na dystans jednej bramki. Po trafieniu Piosika było 29-28. Wtedy szkoleniowiec ŚKPR-u poprosił o czas. Dokonał kilku zmian w składzie i pierwszy zespół utrzymał minimalną przewagę do końca zawodów. W meczu z Ostrowią instynktem strzeleckim błysnęli Stanisław Makowiejew i Piotrek Kijek. Piotrek rzucił aż 10 bramek, a Stanisław Makowiejew niewiele mniej, 9. Ponadto do bramki drużyny z Ostrowa trafiali jeszcze Grzegorz Rutkowski i Michał Półka po 5 bramek, Mateusz Piędziak 2 bramki, a także Jakub Olejniczak.
Ponadto w barwach ŚKPR zagrali Damian Olichwer i Edward Madaliński w bramce, a także Marek Mrugas, Jarosław Gnysiński, Mateusz Kaczmarczyk, Adrian Marciniak, Władysław Makowiejew i Maciej Pieńczewski. Dla ŚKPR-u spotkanie z Ostrowią nie oznacza zakończenia sezonu. Teraz świdniczanie mają dokładnie miesiąc, aby przygotować się do decydujących gier o utrzymaniu w pierwszej lidze. 19 i 26 maja zmierzą się z jednym z drugoligowców. Rywala jeszcze nie znamy, prawdopodobnie będzie to Szczypiorno Kalisz, MKS Poznań lub Wisła Sandomierz. Pierwszy mecz odbędzie się w hali rywala, rewanż w Świdnicy.